Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, mój poniemiecki czajnik po dziadku z Wehrmachtu, którego dostałem w roku siedemdziesiątym dziewiątym jako spadek, który przyjąłem, oczywiście żartuję. Gotujemy sobie leśną herbatkę za zdrowie leśnych towarzyszy, dzięcioł mi gdzieś kuka, sowa huczy. Zew natury, piękno lasu, pałatka L W P, owieszona łotyczkę, Polish lavvu. Sprawdzimy sobie wodę. Jeszcze będę musiał troszkę zaczekać. Włożymy sobie palec. No już jest prawie, już jest takie, taka ciepła. Ale jeszcze będę musiał zaczekać. Tu jest mój toporek. Nie jest o najlepszej jakości, ale do ścinki drzewa jest idealny, mały, poręczny. Także myślę, że jest bardzo, bardzo świetny, czy świetny. No świetny, nieświetny, ważne, że robi robotę. Tam słoneczko ładnie świeci. O, proszę bardzo, jak dzięcioł zakukał. Tak się prezentuje płomień. Jeszcze troszeczkę będę musiał zaczekać. Herbatka wrzucona. Proszę bardzo, torebeczka. Kubek helikon, tak z motywem jelenia i niedźwiedzia. No, myślę, że można już powoli zalewać. Także za wasze zdrowie, leśni towarzysze, za zdrowie wszystkich leśnych ludzi i pozdrawiam serdecznie Rumcajs z lasu Filip Piotrowski. Pozdrawiam cię, Esmer, pozdrawiam wszystkich serdecznie oglądających. Dziękuję, Daszbur. Pozdro.